Czas na recenzję filmu trzy tysiące metrów nad ziemią. Co mi się podobało, co mi się nie podobało, czy warto iść do kina, czy warto sobie odpuścić. Pamiętacie taki cykl w telewizji Polsat, poniedziałkowy mega hit? To jest właśnie film w takim stylu. W stylu, jakby ten film był realizowany piętnaście lat temu. Kino akcji, Mel Gibson serwuje nam dobre kino sensacyjne, z plot twistem, z humorem, coś, co takie osoby jak ja lubią najbardziej. Czyli jest akcja, film się nie dłuży, jest skromna produkcja, głównie odbywająca się w jednej przestrzeni, dobry montaż, człowiek się nie nudzi w trakcie seansu i dzięki temu, że ten film się podobał i trafił w moje gusta, nie nagrywam tej recenzji trzydzieści razy, jak mam to w zwyczaju. Polecam serdecznie, idealne kino, żeby się rozerwać w ten walentynkowy weekend. Pozdrawiam.